Witaj na kanale Autentyczny. To kanał o narcyzach, psychopatach, socjopatach i innych zaburzeniach osobowości, czy po prostu toksycznych osobach. Jesteś tu, by zrozumieć, co cię spotkało i zdobyć wiedzę, która jest niezbędna do uzdrowienia. Jesteś tu, by zdobyć wiedzę, by uniknąć zagrożenia. Kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Subskrybuj, aby otrzymywać powiadomienia o nowych materiałach. Odmień swoje życie. Umów się na prywatną sesję. Napisz na autentyczni23@gmail.com. Czy narcyz wie, że cię rani? Czy narcyz wie, że doprowadza do bólu i cierpienia? Czy wie, że wywołuje u ciebie niepokój? W wielu sytuacjach narcyz jest w pełni świadomy tego, co robi. Rozumie, jaki to ma na ciebie wpływ, lecz nie widzi tego tak, jakby robił coś źle. Narcyz wierzy w to, że ma prawo cię ukarać, upokorzyć, poniżyć, w szczególności jeśli go skrytykowałeś. Jeśli powiedziałeś mu coś takiego, co mu się nie spodobało. Narcyz wykorzysta to, co uważa za twój błąd, za twoją winę. Użyje tego jako okazji, by cię zranić, tak by mógł poczuć się lepiej. Wszystko, co robi narcyz, ma na celu zmianę jego samopoczucia na lepsze. Narcyz ciągle żyje w trybie przetrwania, w trybie alarmowym. Doświadcza nieszczęścia i braku satysfakcji. Właśnie dlatego celowo będzie chciał cię zranić. Narcyz chce przelać na ciebie swój ból, swoje cierpienie. Chce, żebyś poczuł się tak źle, jak on się czuje. Narcyz może nie być świadomy powodu, z jakiego usiłuje cię zranić. Narcyz może się nad tym nie zastanawiać, lecz zauważa, że czuje się lepiej za każdym razem, gdy cię zrani. Jest także wiele sytuacji, kiedy narcyz nie usiłuje zranić ludzi.
Ranienie ludzi nie zawsze jest głównym celem narcyza, lecz jego nastawienie jest takie, że jeśli ktoś ucierpi, to tak po prostu będzie. To szkoda poboczna, to nieuniknione. Jego cel, jego samopoczucie jest ważniejsze. Narcyz powie i zrobi, co tylko zechce. Nie będzie się przejmował tym, jak jego słowa lub czyny na ciebie wpłyną. Narcyz jest niezdolny do autorefleksji, jest pozbawiony empatii. Narcyz nie poświęca czasu na to, by zastanowić się, jak na ciebie wpłyną jego działania, jego słowa. Działa impulsywnie, robi coś nagle. Może tego nie przemyśleć. Jeśli narcyz chce coś powiedzieć, to po prostu to powie. Jeśli chce coś zrobić, to po prostu to zrobi. Nie myśli o konsekwencjach. Po prostu robi i mówi, co tylko zechce. Narcyz bierze to, co chce, nie uwzględniając tego, jak to na ciebie wpłynie. Często wydaje się, że masz do czynienia z nieprawidłowo rozwiniętym człowiekiem. Może bardziej przypominać to sytuację, kiedy miałbyś do czynienia ze zwierzęciem. Narcyz może myśleć tylko o swoich potrzebach, o tym, jak przetrwać. Narcyz nie ma takich zdolności, by cię brać pod uwagę. Dlatego może powiedzieć takie przykre i bolesne rzeczy. Dlatego może doprowadzić do tego, że czujesz się bezwartościowy. Dlatego może kłamać, zdradzać, kraść. Może być agresywny. Może wydawać pieniądze, których nie ma, które nie należą do niego. Narcyz może myśleć tylko o tym, czego chce w danej chwili. Funkcjonuje w trybie przetrwania i zrobi wszystko, by zdobyć to, czego chce. Narcyz najpierw będzie działać, a potem może manipulować tobą poprzez przeprosiny. Potem może prosić o wybaczenie tylko po to, by powtarzać te same zachowania, te same błędy. Narcyz ma silne poczucie uprawnienia.
Rozumie, że istnieją zasady, rozróżnia różnice między dobrym i złym zachowaniem. Lecz narcyz nie wierzy w to, że zasady powinny mieć także zastosowanie względem jego osoby. Jest hipokrytą. Narcyz zachowuje się w sposób, który sugeruje, że może mieć wysokie standardy. Lecz jeśli popełnisz drobny błąd, to narcyz cię zaatakuje. Nie będzie stosował tych samych zasad do siebie. Może skomentujesz coś, co mu się nie spodoba, a następnie narcyz powie ci, że nie pochwala tego, co powiedziałeś, że tego nie akceptuje. Lecz gdy sytuacja będzie odwrotna, to narcyz będzie to uzasadniać. Wierzy, że zasady nie powinny się do niego stosować. Uważa, że jego zdanie jest najważniejsze i ma zawsze rację. Narcyz uważa, że może robić, co tylko zechce. Będzie cię ranił, zaniedbując twoje potrzeby emocjonalne. Może się wydawać, że robi tak intencjonalnie. Narcyzi lubią związki, ponieważ dzięki nim czerpią narcystyczne zasilanie. Wtedy dostają to, czego chcą. Akceptację i uwagę. Dostają to wtedy, kiedy chcą. Otrzymują seks, pieniądze lub cokolwiek innego. Narcyz jednak nienawidzi zajmować się twoimi emocjami. Może opowiadać o swoich problemach cały dzień, lecz jeśli zaczniesz mówić o czymś, czego doświadczasz, to narcyz szybko zmieni temat. To mu tylko przypomni o czymś, z czym sam ma do czynienia. To jeszcze nie koniec. Krótka przerwa. Wesprzyj rozwój kanału i naszą społeczność. Kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Subskrybuj, aby otrzymywać powiadomienia o nowych materiałach. Kliknij przycisk wesprzyj. Wspierając kanał zyskasz dostęp do wielu dodatkowych treści. Dziękuję. Narcyz nie będzie cię słuchać dłużej niż kilku sekund. Lecz jeśli mu o tym powiesz, to usłyszysz od narcyza, że zawsze cię słucha, że zawsze słucha o twoich problemach. Narcyza nie obchodzi to, przez co przechodzisz. Narcyz widzi to tak, że związek powinien działać tylko w jego stronę.
W wielu sytuacjach narcyz nie ma intencji, by cię ranić. Czasami nawet nie zastanawia się nad tym, czy coś cię zrani. Nie ma takich zdolności. A po tym, jak cię zrani, dalej go to nie obchodzi. Narcyz patrzy na to tak, że nie miał intencji cię zranić, więc to żaden problem. Oczywiście są sytuacje, kiedy narcyz chce cię zranić. Może być to na przykład narcyz złośliwy. Niektórzy są sadystami i czerpią przyjemność z zadawania bólu, cierpienia, z poniżania i upokarzania. Narcyza złośliwego można jednak spotkać rzadziej. Niezależnie od tego, czy narcyz chciał, czy nie chciał cię zranić, czy to ma jakiekolwiek znaczenie. Tak czy inaczej, zostałeś zraniony. Niezależnie od tego, czy chciał tak zrobić, czy nie. A to nie oznacza, że narcyz zamierza zmienić swoje zachowanie. Nawet jeśli narcyz stanie się świadomy tego, co ci robił, to będzie zaprzeczać, będzie temu umniejszać lub powie, że ci się to należało, że na to zasługiwałeś. Tak więc niezależnie od tego, czy narcyz chce cię zranić, czy nie, to nie powinno być twoim głównym zmartwieniem. Powinieneś skupiać się na tym, że narcyz rani i na tym, że nic się nie zmienia. Kiedy się nad tym zastanowisz, to powinno być ci łatwiej. Powinno być ci łatwiej wydostać się z takiej sytuacji. Powinno być ci łatwiej zadbać o swoje bezpieczeństwo z dala od narcyza. Polub, kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Pomoże to innym ofiarom narcyza tutaj dotrzeć. Skomentuj, podziel się swoimi doświadczeniami i przemyśleniami z innymi. Subskrybuj, aby otrzymywać powiadomienia o nowych materiałach. Udostępnij. Naszym wspólnym celem jest zwiększanie świadomości w społeczeństwie i pomoc ofiarom psychopatów. Odmień swoje życie. Umów się na prywatną sesję. Napisz na autentyczni23@gmail.com. Możesz wesprzeć kanał, wysyłając darowiznę. W tym celu skontaktuj się poprzez e-mail. Dziękuję i do usłyszenia wkrótce.